Już? <laughs> Pewnie zastanawiacie się, co ja tutaj robię. A, a może od początku.
Boisko widać jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, i to jest bardzo blisko. I jesteś w ogóle, patrz, inna poza. Musisz być tak bokiem, ta ręka jest w ogóle inaczej. Mhm.
To ja stałem koło frontowych drzwi, tutaj stałem.
Trochę dalej stałeś, no bo te drzwi były...
Nie, nie, nie. Zobacz, koło samej tej, koło tego słupka. Widzisz ten słupek?
Mhm.
I to jest tu słupek?
Jest.
O niego oparty jestem.
<laughs> Schowaj zdjęcie, schowaj zdjęcie. Tam.
No dobra, jeszcze raz. Pewnie.